Anna German zmarla po przegranej walce z choroba. Tak wygląda jej grób. Rodzina o niej nie zapomina. Anna German była jedna z najpopularniejszych gwiazd w P R L u. Wokalistka cieszyla się uznaniem nie tylko polskich fanów. Mogła też liczyć na wsparcie ze strony Rosjan. Była laureatka największych festiwali muzycznych. Występowała w U S A, Kanadzie, Wielkiej Brytanii, a nawet w Mongolii. Zobacz też, Joanna Moro znów próbuje śpiewać. Fani blagaja, żeby tego nie robila. Jako piosenkarka Anna debiutowała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym we wrocławskim Kalamburze. Później postanowiła wziąć udział w trzecim Międzynarodowym Festiwalu Piosenki w Sopocie, gdzie zdobyła drugi nagrodę w Dniu Polskim za utwór Tak mi z tym źle. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na cześć Mirosława Hermaszewskiego nagrała utwór w Wielkiej Kosmicznej Rodzinie. Artystka wielokrotnie brała udział w Festiwalu Piosenki Żołnierskiej, Festiwalu Piosenki Radzieckiej w Zielonej Górze, a także Festiwalu Piosenki w Opolu. Anna German w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku jako pierwsza polska artystka zaśpiewała siedemnasty festiwalu w San Remo. Niestety w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku wracając z koncertu we Włoszech, uległa wypadkowi samochodowemu. Podczas rekonwalescencji, która trwała aż trzy lata, German napisała książkę biograficzną Wróć do Sorrento. W publikacji opisała kulisy swojej kariery, a także pracę we Włoszech. W latach siedemdziesiątych u Anny German wykryto chorobę nowotworową, po paru latach zdiagnozowano także miesaki kości. Wokalistka po dwóch latach walki zmarła dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku roku w warszawskim szpitalu klinicznym przy ulicy Szaserów. Pogrzeb German odbył się trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku roku. Artystka została pochowana na cmentarzu ewangelicko-reformowanym w Warszawie, K W trzy, Rz cztery, Grób osiem A. Na tablicy nagrobnej jej bliscy umieścili cytat z Psalmu dwadzieścia trzy, Pan jest pasterzem moim. Grób z pewnością jest często odwiedzany przez fanów gwiazdy, którzy mimo upływu czasu nadal pamiętają o swojej idolce. Na mogile znalazło się sporo kwiatów, ogromne serca, a także zdjęcia Anny German oraz lampki. Anna German dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku roku w Zakopanem wyszła za mąż za Zbigniewa Tucholskiego. Para wyprawiła wesele w willi Obrochtówka. Małżeństwo doczekało się syna Zbigniewa.
Chłopiec przyszedł na świat siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku roku. Zbigniew Junior przez wiele lat pracował w Katedrze Transportu Szynowego Wydziału Transportu Politechniki Śląskiej w Katowicach. Mężczyzna chętnie udzielał się w mediach. Przez jakiś czas pełnił też funkcję rzeczoznawcy w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego.